Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się demontażem skrzynki, chłodnicy, baka, w sześćdziesiątce siedzenia i takich innych dupereli, bo chłopaki przyjeżdżają na weekend i będziemy ją myć i malować. Jest i moja kochana Milcia.
Halo.
No.
Siadamy sobie.
Wsiadasz?
No, o jest.
Tak jak teraz widzicie, będę musiał zdemontować chłodnicę, zlać najpierw płyn, chłodnicę, filtr.
A czemu jeszcze nie ma kluczyka, żeby tu odpalić?
No bo nie ma, ale już nie trzeba, bo teraz będzie malowana, będzie uzbrajana.
No ale przecież do garażu wjeżdżamy?
Tak. I tutaj, kurczę, zaraz dopatrzą się jacyś hejterzy, jakaś plama oleju po złożeniu. To nie jest olej, tylko to jest, o, nawet kapło przed chwilą. E, płyn hamulcowy. Widzicie, jest zły wężyk założony, bo ten wężyk twardy się zrobił. To jest, to jest jedno, a po drugie e, te zaciski, nie wiem jak to opaski, zaciski są tak do dupy, że chcesz dokręcić, a to się przekręca i muszą być takie na śrubkę inną.
Dawno nie było vlogów z podwórka. W garażu. To będą, teraz będą.
No. No, a ja, Joker, Joker, czemu filmów nie ma? A czemu nie ma? Bo no ja mam dużo spraw do załatwiania teraz i kurczę, niedługo się wszystko dowiedzą.
Nie, spraw było dużo do załatwienia. Po urzędach jeździliśmy, po tych... No. Dawaj, odpalimy.
Odpalamy? A chcesz odpalić? Spróbować?
Ja się boję.
Nie bój się. Ja tutaj dam ci trochę gazu. I tak, ja ci pokażę jak. Tu i tutaj musisz dotknąć tego, nie?
Jezu.
O tak dotykasz tego i tego, nie? No dobra, to ja odpalę i ty odpalisz. Chodź, zobaczysz. Patrz, tu i tam. Ale ona pali, nie? Ale...
Dawaj, odstaw jeszcze raz.
Dobra, gazu daję, żebyś odpaliła.
Ale tu mam tak odejść? A to nie porazi mi prąd?
Czekaj, czekaj, nie bój się. Nie, nie porazi. No, tylko musisz stanowczo. Tak stanowczo, wiesz, żeby nie przerywać, bo później ee, za mało będzie obrotu na odpalenie.
Ja się boję. No boję się.
Nie bój się, to nie kopie.
No ja się boję.
Ty, nie, zobacz, musisz patrz.
Nie.
Tu dotykasz, tu, nie?
No.
I tylko o, możesz tak i tam jechać tym o, do tego dotknąć, widzisz? O, widzisz?
O Jezu!
Nie bój się.
Nie, już nie, nie odpalaj.
<laughs> Dawaj, kobieta! Chodź ze mną, chodź ze mną, trzymaj rękę, chodź.
Nie!
Chodź ze mną.
Daj mi spokój.
<laughs> Co się boisz? No próbuj.
No ale zrób jeszcze raz. Jeszcze raz odpal.
Patrz. No to się nie bój, bo... O.
Dobra. To coś mi się stanie.
No tak jak pokazywałem.
No ale to iskry idą, a jak ta iskra we mnie wleci.
Ale ja, dziecię zapali, no.
<laughs>
Ze spawarki większe iskry idą i się nie boją.
Ojeny. Nie.
Nie, zobacz.
Odejdź.
Tak. Widzisz?
Nie.
Nie, no tak musisz bardziej, pod ukosem.
Ja wiem, cichutko.
<laughs> No nie bój się, bo będzie pół odcinka odpalanie yy, sześćdziesiątki przez Milenę. Jakie emocje, jak na grzybach.
<laughs> Musisz mnie zmobilizować.
No jak odpalisz, to dam ci buziaka. To jest mobilizacja.
Dobra. A tak to mi nie dasz?
Też dam. A tak to ci dam mocniejszego. O, dobrze. I tylko... Musimy wjechać sześćdziesiątką do garażu, bo jest taka średnia pogoda w ogóle, żeby robić na dworzu. Płyn od chłodnicy spuścimy, paliwo spuścimy i weźmiemy wszystko, zdemontujemy, bo będziemy myć sześćdziesiątkę, a trójkę wypchamy ją spokojnie.
Co ty robisz? <laughs> Ej!
Ale panie, cała rampa będzie czarna! Mogłem wiaderko tu dać. O! I to już jest ostatni jej dech przed malowaniem. Bak ściągniemy, puścimy paliwo. No tak, żeby było jak najmniej elementów, żeby tych zakamarków, żeby wszędzie dojść tą, e, wiecie, farbą. A farby już Kazimierz kupił. Na same farby sześćset czy siedemset złotych pójdzie. Ale będą nie byle jakie farby. E, akwarelki. <laughs> Albo lakierem do paznokci walniemy i tyle. Będzie w porządku. Dobra, bierzemy się za rozbieranie, bo pół vloga to będzie gadanie niż ten, rozbieranie. O, o! Tatko mówi, że porządki robi. Jakie porządki? Jak tutaj, kurczę, bałagan narobił i kurczę zostawił się, pewnie cieszy. A ja muszę wszędzie porządki robić. Teraz odwrotnie będzie. Mamy tutaj jakąś bańkę do spuszczenia. Bardzo długo schodzi z tych, kurczę, z tej chłodnicy.
Ten płyn w ogóle. Oczywiście sześćdziesiątkę można było od razu malować po złożeniu, ale ona by wtedy nie była dotarta tak jak powinna być. W fabryce nie wiem, czy oni docierają, chyba nie docierają. Ale ja jestem tego zdania, żeby dotrzeć, bo gdzieniegdzie tam pokazała jeszcze, gdzie ją boli. Na przykład powiem wam tak, poza odcinkiem jeszcze raz przykręcaliśmy miskę olejową, z tego względu, że przydługie śrubki były i przez to ta pokrywa nie była dociągnięta wszędzie, tak jak powinna być, i gdzieś się tam pociło. Jakby było już pomalowane, no to już kurczę gorzej jest, nie? Dobra, niech płyn sobie powoli zlatuje, a my będziemy tutaj powoli ogarniać wszystko po kolei. Wszystkie tutaj kable też trzeba zdemontować, a później dopiero przykręcimy, jak będzie pomalowana. Kabel od masy odkręcamy. Kurde, już nie mogę się doczekać, kiedy chłopaki przyjadą. Nie wiem, czy Maciek przyjedzie, ale prawdopodobnie Kazik przyjeżdża w sobotę. Y, Kazik przyjeżdża w piątek. Piątek myjemy, a w sobotę będziemy malować. Powolutku rozbrajamy znowu ciągnik. Kurczę, jak to jest, nie? Kolano tłumika też wstawię nowe już od razu. O kurde. O kurde, wężyk się... Co on tu mdleje mi? Już możemy ściągnąć od razu te śrubki, wrzucę do tej skrzynki akumulatorowej. Albo nie. Wezmę z, z boku, bo trzeba będzie przecież malować tę skrzynkę. Zegar trzeba ściągnąć. O ty kurde, dziadzie. Co za trytka, jak ona trzyma mocno. O, zeszło. Trzeba odkręcić wskaźnik od temperatury wody też. Czy kurczę tutaj ten kabelek? Tylko z tamtej strony odkręcić i kabelek zostawić. Ale on będzie za, cały zamalowany. Nie, tu jakąś szmatę wstawię i tyle. Tak jak mówię, prawie tydzień, czy nawet ponad tydzień nie nagrywałem filmików. Mam trochę spraw prywatnych i każdy to powinien uszanować. A ja nie obiecywałem, że będą codziennie filmy. Chociaż i tak chcę dla was jak najwięcej nagrywać, bo bardzo to lubię robić. Ale nieraz człowiek musi troszeczkę odpocząć i zająć się innymi sprawami, które są też bardzo ważne. I bez tamtych spraw nie da się funkcjonować cały czas normalnie. Ja pierdzielę tą linkę. Linka mi wyleciała z tej osłony.
Ja pierdzielę. I na wakacje wrócimy z codziennością. Będą odcinki, tak jak mówię, prawie codziennie. Nie obiecuję, że codziennie, ale będę się starał, żeby codziennie były. I teraz napiszcie, czy wam pasuje o ósmej czy o dziewiątej rano codziennie, bo bardzo dużo ludzi chce jednak odcinki, żeby były o dziewiątej rano, a mi tak zawsze pasowało o szesnastej. Chociaż teraz powiem wam, że przez te czasy o dziewiątej by było też dobrze, bo każdy ma wolne i może oglądać. Tylko że dużo ludzi też mnie ogląda, co pracuje i oni zazwyczaj mają czas dopiero po piętnastej, żeby obejrzeć. Co tam?
Gadasz.
Gadam z widzami. Co, przyjechał do nas? Ja wiem, że trochę długo trwa ten remont sześćdziesiątki, ale ja nic nie poradzę. Była wiosna, trzeba było pracować w polu. Odkręcamy tą podstawę, siedzenie też ściągamy. Siedzenie idzie wek. Bardzo dużo ludzi chciało siedzenie, ale ja nie będę wysyłał gdzieś tam, kurde, na Świętokrzyskie czy Podkarpacie, drugi koniec Polski, co te siedzenie jest mniej warte niż ta przesyłka. <laughs> O, żebym tylko gwintów nie zepsuł. O Jezu, jakie ciężkie dziadostwo. O, tutaj mi gdzieś e, leci olej. Kurczę. Nie wiem. Z czego to mi leci? Tutaj gdzieś kapie. A, niedokręcone dziadostwo, dlatego mi olej leci. Ja pierdzielę. Samo by się odkręciło? Ja mówię, co tu tak obrzygane? No i teraz, teraz, o, teraz to dokręcone. No tak powinno być, kurde. Ten kranik od bloku silnika muszę wymienić. Leci. Dobra. Kolumnę kierownicy trzeba będzie ściągnąć. Przecież nam jest niepotrzebna. Odkręcimy od razu kolano tłumika i tłumik. Kurde mole, zaraz będzie pełno. Od razu damy nowe kolano. Wszystkie opaski już można ściągnąć. No poluzować oczywiście tutaj. Kolektor powietrza trzeba ściągnąć, jakie te gumy są mocne. Kurde, chyba będę musiał te od razu. Nowe te wszystkie podstawy zamówić w Agrobisie. Ale roboty, nie?
Ale już będzie pomalowane, już będzie spokój.
No.
Prace demontażowe przebiegają bardzo dobrze, bez zarzutów, nawet flexa nie trzeba używać. Dobra, jeszcze tylko to muszę spuścić ten olej e, z wspomagania. I teraz zabezpieczamy tutaj wszędzie. Tutaj wepchałem pieluchę. Tutaj e, też pieluchę wepchałem. Teraz odtłuszczam, bo chcę przykleić taśmę izolacyjną i myślę, że wystarczy, jak e, pieluchę tutaj wepchałem, jeszcze taśmą izolacyjną obrobię. No to będzie trzymało. Nic tu chyba nie wleci żadna mi woda, co? Czy wleci? O tak zrobimy. Zagniemy. Ale taśma fajna, trzyma dobrze. Izolacyjna. Jak będzie sucha pielucha, to znaczy, że wody, woda się nie dostała. <laughs> Znaczy, że nasze dziecko się nie posiusiało. Teraz piszcie, w jakich kolorach ma być ta sześćdziesiątka, bo jeszcze będzie film wstawiony przed malowaniem i zastanawiamy się nad czerwoną lub nad oryginalną. Korpus też napiszcie, jaki kolor, czy jasny siwy, czy stalowy. Mi się wydaje, że jasny siwy, ale tata chce stalowy. Zaraz zakleimy. Od razu. Tutaj można zakleić. Kurczę. Byłem na kawie i sześćdziesiątka sobie wyjechała. Kurde. Po, po, poczuć trochę świeżego powietrza.
Patrz, jedziemy.
Kurde, ale będzie ciężko. Kurde.
Ej, skręcić trzeba, zaczekaj.
Dobra, ja zaraz skręcę.
Tutaj, w tą, skręcaj.
<laughs>
No. Ale macie siłę.
Dawaj.
Wyprostuj już.
Jak już przód tam wjedzie, to już jest lżej. Trzeba wyprostować trochę. Dobra. Aż Milenę zaraz przejedziemy, teraz najgorsze.
Czekaj, Bartek na fotel wjedzie.
Chyba teraz nie powinien zahaczyć. No.
O, z górki jakoś lżej szła. Poszła trochę sobie sześćdziesiątka na spacer. Jeszcze zdemontujemy kolumnę kierownicy, ale nie wiem, to później. Chwila, moment. Bo chłopaki, bo tak i tak trzeba będzie orbitrol wstawić yy, do malowania już. Ten zaczep tylny też ściągam, bo nowy będzie. Zobaczcie, co to jest w ogóle, nie?
A czemu tamte zaczepy ściągnąłeś?
No bo też będą do malowania, ale będą osobno malowane. Żeby tu lepsze dojście było. Do mycia, wiesz? Zaczep ściągamy i dzisiaj tyle z odcinka. Trochę porobiliśmy. Może trochę za dużo elementów ściągłem do tego mycia, czy e, do malowania. Ale lepsze dojście będzie. Niektóre elementy się umyje osobno. O ty dziadzie.
Ale poleciał.
On jest tak wyrobiony. Ja nie wiem. To jest tak wyrobione, że to całe trzeba nowe. Też zamówiłem. Nie wiem, czy mi dojdzie do piątku. No i tyle z sześćdziesiątki znowu zostało. Co tu jeszcze trzeba ściągać? Chyba nic. Kolumna została. Zbiorniczek na płyn hamulcowy. Te podesty zostają. Albo nie wiem, może je ściągniemy. Chyba ściągnę zaraz. Ale to już jutro ściągnę sobie. Tutaj jest uszczelnione, tak jak powinno być. Widzicie, ładnie. Tutaj są szmatki powpychane. Więc tak, dzięki za oglądanie. Jeśli podobał wam się odcinek, to pamiętajcie o łapce w górze. Kto jest nowy na kanale, niech zasubskrybuje nas i będzie z nami na bieżąco. Ja myślę, że fajny projekt powstał. Zobaczymy, jak to będzie z kabiną. Kabina naprawdę jest to spory wydatek. Zobaczymy, jak to będzie. W granicach pięciu tysięcy. Co tu jeszcze? Maska oryginalna zostaje i teraz możecie pisać w komentarzu, czy ona ma być oryginał, czyli taka żółta, taka miodowa, felgi na kość słoniową i korpus wtedy całe to na jasny siwy, tak jak tutaj był. No, mi się wydaje, żeby zrobić na pewno, na sto procent zrobić jasny siwy korpus. To jest najładniejszy dla mnie, mi się tak wydaje. I zrobić ją albo na czerwono, albo na oryginał. Jaka ma być?
A jaka była wcześniej?
Czerwona. Tylko taka ona, taka ona już była wiśniowa bardziej. A może nawet taka zgniła czerwień. <laughs> Kabina to była zardzewiała, nie siwa.
A kabina była siwa?
A jaka wcześniej była?
Nie wiem, no, no chyba siwa to jest kabina taka. No tam już kurde nie ma farby, Milcia, tam więcej rdzy niż farby było na tej kabinie.
No właśnie ja wiem.
Tak zwana puszka ta kabina. Ona wzmacniała efekt, kurde, pracy silnika sześćdziesiątki. Jeszcze głośniej chodziła. I zwolnica też było słychać. Opony właśnie, bo jeszcze chcę wam powiedzieć opony jakie wybrać. Czy mają, na pewno będą radialki. Ja chcę tylko i wyłącznie radialki, nie chcę kartoflaków zwykłych. I teraz tak, czy szesnaście na dziewięć na dwadzieścia osiem, czy czternaście na dziewięć na dwadzieścia osiem. Z tego co wiem, szesnastki to mi się już nie zmieszczą w rajkach do ziemniaków. No ale, kurczę, i są wyższe te szesnastki. No ale kurczę, mamy przecież bocianie kółka od Perkinsa. Ja wam kiedyś, ja wam może jutro je pokażę, to zobaczycie sobie. I można by było przekładać. No ale też, czy potrzebne by były takie szerokie laczki? Chyba wystarczyłyby czternastki.
A czemu ta opona jest inna od tej?
No bo dziadek kiedyś kapcia złapał i wiesz, jak to kupił szybko, na szybkości kupił drugą oponę.
To jest, to jest radialka, tak?
Ta jest radialka.
A to jest jaka?
Ta kartoflak zwykła. A tu jest radialka, bo jest płaska taka. Pła- bardziej płaska. No i mi się wydaje, że lepiej jest do jazdy. Więc jeszcze raz, żegnam się z wami i do następnego odcinka. Na razie!